Siemanko, siemanko, witamy serdecznie, z tej strony Dominik Gęsiarz.
Dawid Nabiałek, hej.
Siemanko. Kochani, lecimy z kolejną odsłoną naszego materiału, aktywnie w Częstochowie. Tą razem skupimy się troszeczkę na takiej dodatkowej imprezie, która odbyła się we Mstowie. Był to oczywiście triatlon Mstów.
W ostatnią niedzielę, czyli 18 lipca 2021 roku, mieliśmy okazję uczestniczyć w super wydarzeniu, które zostało zorganizowane przez Trening Triathlon Center. Wydarzenie nazywało się Triathlon Mstów. Nieoficjalnie, a już w zasadzie oficjalnie mówi się o tym, że startowało ponad 300 zawodników, którzy startowali albo indywidualnie, albo w sztafecie na dystansie 1/8 i 1/4 Ironmana. My jako Body Condition Center mieliśmy okazję przeprowadzić dwie rozgrzewki dla jednej grupy i dla drugiej, która miała na celu oczywiście przede wszystkim rozgrzanie organizmu i prewencję urazów, żeby nic się nie stało podczas zawodów.
Dodatkowo byliśmy również jako druga firma, druga odsłona naszej firmy Body Diet Center. Dla wszystkich uczestników mieliśmy przygotowane takie posiłki, poczęstunki, które mogły wspomóc po prostu energetycznie zawodników. Zapraszamy do oglądania materiału.
Hej!
Zobaczcie, ile rowerów.
5 kilometrów. To jest ten doping, to jest ten właśnie hałas, który tutaj teraz musimy zrobić! Ale oczywiście nie zapominamy także o tych, którzy już biegają na metę. Mstów Triathlon 2021. Oj, tutaj mamy kolejny piękny obrazek.
Maksymilian Glapiński właśnie mija metę Mstów Triathlon!